<laughs> Jestem cała mokra! Hej, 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 kochani, witajcie ponownie z tej strony Monia, a tym razem jestem gdzie? W moim domku. I spójrzcie, co ja dzisiaj dla Was przygotowałam. Jak sądzicie, co to jest takiego? Już Wam mówię, bo na pewno jesteście ciekawi. A jest to co? Bomba wodna balonowa, tak! A to takie duże cudo, wiecie co to jest? To jest pompka do balonów, tak! Dzisiaj, słuchajcie, będziemy się bawić balonami, będziemy się pluskać balonami, mam nadzieję, że będzie fajnie. Jeżeli lubicie balony, słuchajcie, to zostawcie łapki w górę, ale zanim zaczniemy pompować nasze malutkie baloniki naszą fajną wodą, chciałabym Was jak zawsze gorąco pozdrowić, więc pierwszymi osobami w tym odcinku, które pozdrowię, będą to Zuzia Sokołowska, Ola Lipiec, Mufinka Tofina Tofina, Julia Ryszkowska, Lili Duster, O i Charlie LPS, Bartek Bielal, Joanna plus jej zwierzątko, Nikola Kuźnicka, Weronika L, Julitka Konieczna, Dream, Kiwia Kimes, Zosia Snajda plus jej kuzynek Karol Dudzik oraz Cool Video. Mua, buziaczki! Kolejnymi osobami w tym odcinku będą to Sylwia Nikola, Bolek Zefir, Emo Girka MSP, Tosia LPSE, Martynka MSP, Róża Czernacka, Ola Ziętara, Karolina Henczel oraz Angelika Ro, Magda Kuźniar, Spektra Wondergaze, Amelka Jastrząbska, Golden Pens oraz Anna Witkoś. Mua, buziaki! I ostatnimi osobami w tym odcinku, które pozdrowię, są to natomiast Anna Witkoś, Mangle Art, Marcin Idzi, Oliwia 221, Mini Ciastko, Karolina Wiśniewska, Julia Wołowicz, Juli Przy, Julia Jewula, Kizia Mizia, Amelka Jastrząbska, Julia Piczona, Zuzia Jaszkowska, Ania Krukowska oraz Oliwka Wojewnik. Mua, buziaki, trzymajcie się bardzo gorąco. Zostawcie dużo łapek w górę, kochani, tak, jeżeli chcecie drugi film z takimi fajnymi balonami, kochani, bardzo będę się cieszyła z tego, tak. I co, piszcie także o swoich pozdrowieniach, a my teraz, słuchajcie, przechodzimy do naszej bomby. To słuchajcie, w końcu przyszedł czas, aby co, rozpakować nasze malutkie takie tyczki, baloniki, tak? I popatrzcie, jak ta butla z wodą, znaczy w sumie jeszcze nie z wodą, bo jeszcze tam wody nie ma, ale będzie już za chwilkę. Popatrzcie, jak ona wygląda. Tutaj mamy, słuchajcie, taką malutką ulotkę, tak? Malutką ulotkę, tutaj jest taka malutka ulotka, jak wystarczy się tym cudem posługiwać, więc myślę, że na początek po prostu wyciągniemy wszystkie nasze baloniki z tej butli, zdejmiemy, słuchajcie, tą ulotkę i wlejemy wodę. No to co? No to zaczynamy, myślę, że od ulotki. To mam już swoje superowe czarne nożyczki. To słuchajcie, to ściągamy naszą wielką ulotkę, o, i popatrzcie, jak ona fajnie sobie wygląda. Tutaj na obrazku jest taki chłoptaś właśnie, który rzuca balonikami.
A po drugiej stronie mamy instrukcję, jak należy to wykonać poprawnie, więc mam nadzieję, że podołam zadaniu i mi się uda. Jeżeli mi się nie uda, to się ze mnie po prostu nie śmiejcie, ok? To fajnie, cieszę się bardzo. Jeżeli lubicie balony, kochani, to zostawcie dużo łapek w górę, będę bardzo szczęśliwa. O matko! I napiszcie mi w komentarzu oczywiście, czy lubicie te balony, bo to będzie dla mnie wiadomość, że lubicie balony. Tak, no to co, to słuchajcie, tak wygląda nasza butla z wodą. Teraz po prostu sobie ją odkręcę, abym mogła się dostać do naszych baloników. I wow, popatrzcie, jak to wygląda, jakie są dwie grube, słuchajcie, rury, tak, które będą tutaj, tu jest taki mały cypelek, który będzie, słuchajcie, wciągał naszą wodę. Tak, fajnie. No to popatrzcie teraz sobie dalej. Ściągnęliśmy tą naszą na zakrętkę i popatrzcie, ile jest tutaj balonów, kochani, wow! Normalnie 1000 balonów, aż już po prostu wylatują. Popatrzcie, jakie są kolorowe, normalnie jak tęcza, kochani. I jak się je dotyka, to jest tak fajniutko. A wiecie, ile ich tam jest w środku? 200 balonów, kochani, fajnie, co? Tyle niesamowitej zabawy nas czeka dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Ja niestety nie mam nikogo obok siebie właśnie, żeby zademonstrować Wam poprawnie, jak to można się tym bawić, ale jeżeli będzie 1000 łapek w górę, kochani, na tym filmiku, to zrobię Wam dla Was specjalny odcinek właśnie z balonikami, czyli bitwę balonową, tak, na wodę, właśnie. To popatrzcie, jakie mamy tutaj fajne baloniki, to co? Wysypujemy je? Wysypujemy je! To wow! I wyleciały nasze balony! Zobaczcie, jest ich naprawdę multum, jest ich tak dużo, od koloru do wyboru. Jaki kolor po prostu Wam się podoba, taki możecie sobie napełnić swoimi balonikami. Ja już Wam, słuchajcie, na początku powiem, że wezmę sobie na przykład fioletowy taki o, pomarańczowy balonik, niebieski i żółty, no i jeszcze różowy je wezmę, o. Fajniutko, ojejka, jakiś mi tam spadł. Mamy niebieski, fioletowy, żółty, różowy i pomarańczowy, o. Ale popatrzcie w ogóle, jakie one są takie tyczki, te baloniki, fajniutko. No to co, to teraz nalewamy wodę, no i pompujemy nasze balony. To popatrzcie, napełniłam już moją wielką butlę, czyli pompkę do balonów wodą. Popatrzcie, ile jest wody. I teraz przyszedł czas na co? Aby napełnić nasze baloniki wodą. Więc tak, słuchajcie, już Wam mówię, jak to trzeba zrobić. Tutaj macie taką fajną pompeczkę. Tutaj wystarczy, słuchajcie, umieścić naszego balonika, wypompować, a tutaj poniżej, wiecie co jest? Tu się znajduje, słuchajcie, właśnie taka specjalna końcóweczka do wiązania balonów, żeby nam to ułatwiło. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ta końcówka jest dosyć taka sprawna, ale zaraz się przekonamy. Najwyżej wypryśnie nam cały balon od razu i będzie tyle po temacie, ale przynajmniej będzie śmieszniej. No to słuchajcie, no to co, no to gotowi, spinamy pośladki, kochani, i pompujemy. To ja myślę sobie, że Zacznę sobie od takiego fajnego różowego balonika, kochani, więc trzymajcie kciukasy za mnie i umieszczamy, popatrzcie, umieszczamy naszego balona właśnie tutaj w to miejsce wyżej. O, właśnie tak, musimy to dokładnie, słuchajcie, naciągnąć, wiecie co, ja sobie to tak troszkę odwrócę do siebie, bo tak będzie mi wygodniej, ale myślę, że zaraz Wam pokażę, o co mi tak dokładnie chodziło. O, popatrzcie, tutaj balonik musi wejść do samej tej końcówki, bo inaczej nam pluśnie woda od razu i nie będzie fajnej zabawy. No to uwaga, najlepiej sobie ją troszkę tutaj przytrzymać, żeby nam ten balonik rzeczywiście nie uciekł. To uwaga, czy łapiemy za wajchę? O matko, już powietrze się wkleiło do naszego balona. To słuchajcie, uwaga. I pompujemy naszego balona. O, wow, popatrzcie, jak się napełnia wodą. Dobra, myślę, że tyle naszej wody wystarczy. O, uwaga. O matko, już ta woda mi leci. Popatrzcie, jaki balon jest nabuzowany wodą. Wow! No i teraz, słuchajcie, wiecie co trzeba wystarczy zaraz zrobić? Umieścić go sobie właśnie w ten sposób. Tak mi jest, wiecie, wygodniej. Ja sobie to odwrócę. O, też tak troszkę do siebie. Mam nadzieję, że widzicie to, jak ja to będę robiła. Wystarczy, słuchajcie, przyłożyć naszego balona, a tą końcówkę balona przełożyć pod tymi, słuchajcie, wiązadłami poniżej. To uwaga, to przekładamy. Mam nadzieję, że mi nie pluśnie, bo jak mi pluśnie, to będzie katastrofa. Mówię Wam, ja już to coś czuję, że będę zaraz cała mokra. Trochę się obawiam tej zabawy tym balonem, powiem Wam szczerze. To uwaga, wiążemy naszego balona. Kurczę, coś mi teraz nie wychodzi. O, teraz mamy tak. O, mamy przywiązane, słuchajcie. O, mamy i to wygląda, słuchajcie, w ten sposób. Mam nadzieję, że dobrze widzicie to. O, i teraz to musimy przełożyć na dół. Uwaga, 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 kochani. I mam końcówkę, prawie mam końcówkę i jest! Jest! Balon zaplątany! To już Wam go pokazuję, popatrzcie. Jaki fajowy jest ten balonik! Wow, fajny! To popatrzcie, kochani, napompowałam sobie już ile balonów? 3, 4, 5 balonów! Tak, i powiem Wam szczerze, że już się troszeczkę boję. Obawiam się tego, że będę zaraz cała mokra, w moim mieszkaniu będzie pełno wody. Ale no trudno, no niestety. Mam pomarańczowy, słuchajcie, różowy, dwa niebieskie i jeden różowy. To od którego mam zacząć, jak sądzicie? Może tą butlę z wodą sobie na razie chyba odsunę na bok, na wszelki wypadek. O, proszę bardzo. I popatrzcie, jakie mam fajowe baloniki. One są takie megaśne. Popatrzcie, jak fajnie chlupią wodą. O, zaraz mi pewnie, zaraz i tak jak będę się tak bawić, słuchajcie, to mi wyleci na wodę i dobra. No to słuchajcie, to zaczynamy naszą zabawę, więc rzucamy na co pierw? Może rzucimy na Na mnie, na moją rękę. To uwaga, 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 uwaga. Ręka jest przygotowana i... Hup! O matko, i nie pękło! O rany, no muszę iść po niego, albo pójdę po niego później. To teraz czekajcie, słuchajcie, może tak zbije ładnie, co wy na to? To uwaga, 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 uwaga i hup! Oj, ale są wytrzymałe te baloniki, powiem wam szczerze mówiąc. No, rzeczywiście. Patrzcie, można nawet go zgniatać z takiego zgniotka. Fajnie. To uwaga, jeszcze raz, trzeba mocniej. To uwaga, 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 uwaga i... <laughs> Jestem cała mokra! Popatrzcie, nasz balon pękł! O rany, no dobra. Ale fajowo, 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 fajowo. Ale mam tutaj mokro w ogóle na stole, ale to wyschnie, na szczęście to wyschnie. To uwaga, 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 już mi się podoba, jestem taka cała mokra, słuchajcie. Że po prostu masakra, tak! O rany, wszędzie po mnie leci. No dobra, to uwaga, nie owijamy w bawełnę, lecimy dalej, trzeba się bawić. To teraz myślę, że zaczniemy bawić się naszym pomarańczowym balonikiem. To uwaga, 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 uwaga. Gdzie go teraz mamy rozbić sobie? Słuchajcie, na ręce, dobra? To uwaga, ręka przygotowana i hup! Ojejka, ten jest wytrzymały. Dobra, to jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz, jeszcze raz i ej, nie chcę pęknąć, a teraz też nie. O, a teraz nie. Ale patrzcie, zmienił kolor, <laughs> znaczy zmienił kształt, ale fajowe są te balony. Dobra, to słuchajcie, to ostatnia próba z naszym pomarańczowym balonem, bo on już mnie zaczyna, słuchajcie, troszkę denerwować. Ja go chcę sobie rozbić wodą, a on mi się nie daje. Co za uparciuch. To uwaga. 3, 2, 1 i plup! Ej, no nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. <laughs> Ale poleciało na mnie, popatrzcie, mam całą rękę mokrą, o rany. No dobra, to ostatni balonik, myślę, że ten niebieski, kochani. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Niestety nie mogę Wam pokazać inaczej, jak się bawić tymi balonikami, bo nie mam drugiej osoby koło siebie. No dobra, słuchajcie, to uwaga, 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 uwaga. Troszkę się przygotuję i teraz może weźmiemy sobie na moją bluzkę, czy na coś innego, jak sądzicie? Może na tą drugą rękę. To uwaga. Uwaga, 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 kochani. 3, 2, 1 i hop! Nie chcę i hop! I też nie chcę, co za uparciuch. One chyba wolą tak na to jedno, a może tak trzasnę. Co wy na to? Uwaga. 3, 2, 1 i hop! Też nie chcę, o rany, to jeszcze mocniej, muszę więcej siły dać. To uwaga. 3, 4, a! Też nie. A teraz też nie. O matko, i mi uciekł. A teraz też nie. A teraz też nie. A teraz też nie. A teraz i nie chcę, co za uparty balon.
To słuchajcie, kochani, zakończyliśmy nasz odcinek z czymś, z naszymi fajowymi, kolorowymi balonami. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie koniecznie łapki w górę. Napiszcie mi w komentarzu, kochani, czy lubicie balony i jaki kolor lubicie balonów i czy macie taką oczywiście pompkę do bawienia, do robienia balonów właśnie, kochani. Więc co, piszcie mi także o swoich, słuchajcie, pozdrowieniach. Jeżeli na tym filmie będzie 1000 łapek w górę, to zademonstruję z osobą jakąś tam, z kimś tam, tak naprawdę z kimś tam, tak. Bitwę na balony, czyli będę się rzucała właśnie z tą drugą osobą i ciekawe, która z nas wygra, bo która z nas będzie bardziej mocna. Mokra, przepraszam. Jeżeli chcecie taki koniecznie odcinek, to naprawdę łapki w górę, kochani, i ten odcinek będzie. Dziękuję Wam także za wszystkie lajki i komentarze, tak, komentarze piszcie, koniecznie piszcie, bo każdy komentarz dostanie serduszko, kochani. No to co, to widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!